Mądrość Ojca Pio. 20 listopada. Wiedzcie, że próby, którym Bóg was poddaje i będzie poddawał, są znakami szczególnego umiłowania was przez Boga i perłami dla duszy. Moje drogie, minie zima i nadejdzie niekończąca się wiosna, tym bardziej ubogacona pięknem, im większe były burze. Witajcie, kochani. Bóg nas kocha. Czyż to nie wspaniałe? Trochę to takie w dzisiejszych czasach jest oklepane, że ktoś kogoś kocha. Tak bardzo zdewaluowane. Bo dookoła siebie słyszymy tak wiele określeń wyrażających miłość, które tak naprawdę nic nie znaczą. Wspominaliśmy, że dzisiaj kochać można wszystko. Dobrze zjeść, szybko jeździć, kochać można zwierzę, samochód, sztukę, film, dobrą książkę. Kochać wreszcie można i ludzi. A to właśnie ludzi powinno dotyczyć owo kochanie. Ale i na tym polu dochodzi do wielu nieścisłości, gdyż miłością określa się to, co w ogóle nią nie jest, a czasami jest wręcz zaprzeczeniem miłości. Stąd też znamy takie określenia, że oni się kochają, że to są kochankowie i tak dalej. A ile to ma wspólnego z miłością, to już czasami szkoda gadać. Często nawet jest tak, że w tym, co się potocznie nazywa miłością, tak naprawdę jest spotkaniem dwóch egoizmów, które tylko chcą brać i czerpać korzyści dla siebie. Tymczasem w prawdziwej miłości chodzi przecież o poświęcenie, o ofiarowanie siebie, a to przeważnie idzie w parze z cierpieniem, a nie tylko z samymi dobrymi uczuciami. Jak już o uczuciach mowa, to popełniany jest nagminnie błąd, że miłość jest uczuciem. No nie jest, poważnie. Uczuciem może być smutek, radość, nawet pokrewne zakochanie, ale nie miłość. Uczucia są zmienne, a miłość jest stała, niezmienna. W ludzkich warunkach jest to dość trudne do uzyskania w najczystszej formie. To prawda. Jeśli dwie osoby w związku wzajemnie i prawdziwie się kochają, to jest zrozumiałe, że będą zabiegały przede wszystkim o dobro tej drugiej osoby, a nie tylko swoje. Dzięki temu miłość będzie się umacniała, rozwijała, rozkwitała. Gdyby dobro tej drugiej osoby było zagrożone, to nawet nie byłoby problemu, by ratować tę drugą osobę kosztem własnego poświęcenia, nawet życia.
W taki sposób niewątpliwie kochać potrafi Pan Bóg. Bóg tak umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie umarł, ale życie wieczne miał. Ten cytat oczywiście pochodzi z Pisma Świętego, chociaż przywołałem go z pamięci na podstawie piosenki, którą wiele lat temu zaśpiewał Konrad. Jest ona również dostępna na naszym kanale. Polecam ją odszukać i posłuchać. Jest w ogóle cała playlista piosenki nagrane samodzielne. Ale nie tylko posłuchać, ale i zastanowić się nad tymi słowami. Zaczęliśmy się zastanawiać nad miłością. Ta ludzka bywa niedoskonała. Pomijając już nawet te przypadki, o których powiedzieliśmy, że miłością w ogóle nie powinny się nazywać. Jeśli jedna osoba w związku kocha, a druga przyjmuje rolę pasożyta, który tylko bierze i nic nie daje, to na dłuższą metę i taki układ jest bardzo poważnie narażony na niepowodzenie. A jak to wygląda w relacji z Panem Bogiem? Wiemy, że On jest samą czystą miłością. Nie ma w nim żadnej zmienności. Tego, że Bogu zabraknie miłości, to nawet nie można się obawiać. W tej relacji to tylko człowiek może być tym słabym ogniwem. Można na to spojrzeć w dwojaki sposób. Z jednej strony jest to dość smutne, że poprzez brak miłości człowieka Bóg tak często jest traktowany nieodpowiednio. Można nawet powiedzieć nieraz niepoważnie. To smutne. Ale jest też w tym druga strona, radosna, że pomimo ludzkiej słabości, grzeszności, nawet ułomności w umiejętności kochania, Bóg pozostaje niezmienny i zawsze kocha tak samo. Czyli jak to się mówi, na maksa. Wspominaliśmy również, że konsekwencją prawdziwej miłości są czasami także takie elementy, które nie zawsze są miłe, czasami wręcz bolesne. Podawałem przykład miłości rodzica wobec dziecka. Dziecko zachorowało, ciężka choroba. Potrzebny jest drobny zabieg i wszystko będzie dobrze. A brak leczenia spowodować może bardzo poważne komplikacje, a może nawet i śmierć. Trudny wybór rodziców, bo ten, kto kocha, nie chce przecież cierpienia tej ukochanej osoby, ale nie ma rady. W takim przypadku liczy się dobro szerzej rozumiane, a osiągnięcie tego dobra jest czasami możliwe tylko poprzez cierpienie. Dziecko zostaje więc poddane zabiegowi, co powoduje jego strach, ból. No nie jest mu w każdym razie miło. Rodzice godzą się na to, bo wiedzą, że nie ma innego sposobu, by uratować dziecko. Gdyby można, sami woleliby cierpieć za nie, no ale przecież wiadomo, że to na nic. Czy czegoś to wam nie przypomina? Może teraz właśnie jesteś w takiej sytuacji, że cierpisz.
I masz pretensje do Pana Boga, że nic nie robi, że nie zabierze cię z tego stołu operacyjnego, że dopuszcza do tej operacji. I może jak to dziecko myślisz sobie, Bóg mnie chyba nie kocha, skoro mnie nie uratuje od tego cierpienia. Ale Bóg rozumie więcej, nawet więcej niż ci wspomniani rodzice z poprzedniego przykładu. I dopuszcza na ciebie to cierpienie, chociaż sam cierpi z tego powodu. Spójrzmy, czy w tym kontekście dzisiejsze słowa Ojca Pio nie nabierają jeszcze większego sensu. Wiedzcie, że próby, którym Bóg was poddaje i będzie poddawał, są znakami szczególnego umiłowania was przez Boga i perłami dla duszy. Nie wiem jak u was, bo przecież mieszkacie w różnych stronach, nie tylko Polski, ale i świata. Ale u nas spadł dzisiaj śnieg. Widok co prawda jest piękny, ale innym aspektem zimy jest to, że jest zimno. A zimno także może powodować cierpienie. Z zimna można przecież również zamarznąć, zachorować. A zimno samo jako takie nie istnieje. No jak to nie istnieje? <laughs> Już mówię, co mam na myśli. Pomyślałem, że gdy brak jest ciepła, to jest zimno. A, w ten sposób, no właśnie tak. Ratujemy się jakoś różnymi źródłami ciepła, no i okazuje się, że w tym sezonie i z tym bywa kłopot. W swoim studiu nie mam w ogóle ogrzewania, jeśli sporo pracuję, to pół biedy, bo same urządzenia nieco nagrzeją. I siedzę przeważnie pookręcany kocami, że ledwo oczy widać i tam gdzieś ręce wystają. No teraz to już się trochę poodkręcałem, żebyście mnie widzieli. Tak w ogóle to chyba będę musiał sobie zamiast koszulki z napisem zrobić jakąś bluzę albo kurtkę z tymi nadrukami. No ale tak zbaczam z tematu, ja nie o tym chciałem mówić. Robię taki podjazd do kolejnych słów ojca Pio z dzisiaj cytowanego fragmentu. Ojciec mówi, że minie zima i nadejdzie wiosna. No też mi odkrycie ktoś powie, no fakt. Ale niedawno również poruszaliśmy podobne słowa, że nic na tym świecie nie jest trwałe. W związku z tym nie ma się co przyzwyczajać do dobrych rzeczy, ani aż tak bardzo bać złych, bo to wszystko przeminie. Bo taki jest ten świat. Jeśli teraz być może w swoim życiu przeżywasz jakieś niewygodne sytuacje, że nie czujesz ciepła na duszy, to niech te słowa będą dla ciebie pociechą. Minie zima i nadejdzie niekończąca się wiosna, tym bardziej ubogacona pięknem, im większe były burze.
Dzisiaj chciałbym szczególnie podziękować Grzegorzowi Wojciechowiczowi. To taka nowość na naszym kanale. Pozdrawiam Cię, Grzesiu. Podziękować za jego wnikliwe i pogłębiające komentarze. Uprzedzałem już kiedyś, że może się zdarzyć, że przeczytam. To dzisiaj tak się właśnie stanie. Odnośnie wczorajszego tematu Grzegorz napisał tak. Witam wszystkich. Jak zwykle, Rafale, trafiłeś z tematem w środek tarczy. Myślę, że nie tylko mojej. Często się modlimy, tak nam się wydaje, w prawie mistyczny sposób recytujemy litanie, czujemy motyle w brzuchu, nie z powodu modlitwy czy spotkania z Bogiem, tylko z naszego powodu, z powodu, jak ja się pięknie modlę i wtedy Bóg mówi stop i popadamy właśnie w ten stan, którego dotyczy dzisiejszy cytat. Jeżeli przejdą nam te motyle zadowolenia z siebie, to czujemy pustkę w modlitwie, bo tak naprawdę jej nie było. Była celebracja samego siebie. Wtedy przychodzi oczyszczenie, które Bóg dopuszcza dla naszego dobra. W momencie, które Ignacy Loyola określał strapieniem, mimo że czujemy pustkę, zniechęcenie, nie czujemy obecności Boga, ale wybieramy Go siłą naszej woli i pragnienia, jesteśmy o wiele bliżej Niego, niż gdy czujemy te motyle, tak często spowodowane samozachwytem. Jest też takie powiedzenie w biznesie, nie pamiętam go dokładnie, ale sens jest mniej więcej taki: jeżeli biznesmen ani razu nie zbankrutował, nigdy nie będzie dobrym biznesmenem, bo nie będzie miał tej czujności, roztropności w prowadzeniu działalności. W ten sposób analogicznie jest w każdej naszej działalności czy relacjach. Na przykład będąc w związku, jesteśmy już parę lat, wydaje nam się, że jest już dobrze, gorzej być nie może. Po czym wszystko się rozpada. Cały czas musimy być roztropni. Podsumuję to mądrością ludową. Pycha kroczy przed upadkiem. Czy w relacji z Bogiem, w modlitwie, czy w relacjach międzyludzkich, czy też w życiu zawodowym. Dziękuję Grzegorzowi za te słowa i w poprzednich dniach również było bardzo celnie. Jeśli przegapiliście poprzednie odcinki tego cyklu, możecie również do nich wrócić, a jak już tam będziecie, zwróćcie również uwagę na komentarze pod filmem. Nikt z nas nie ma tego, co mamy razem. Dobrego dnia Wam życzę, wspaniałej niedzieli. Niech Chrystus Król króluje. Szczęść Boże! Hej, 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 hej. Do jutra!